No cześć, Wiaruchna, witam was tak bardzo serdecznie. Dzisiaj we specjalnym odcinku o tym, co by wam powiedzieć, po co my te interaktywne Muzeum Gniezna dwa tysiące dwadzieścia jeden napisali. Znaczy się projekt, co to dostał bejmy ze Narodowego Centrum Kultury na program EtnoPolska dwa tysiące dwadzieścia jeden. No, napisali we prosty, dobry wierze. Wiaruchna. Wymaralim se we wkiepele, że to nasze kochaniutkie Gniezno, no normalnie po tym pożarze we tysiąc osiemset dziewiętnastym roku trochę się zmieniło. No, wiemy, wtedy nie było Polski na mapie, byli pod zaborami i tak dalej, i tak dalej. O tym wam blubrał nie bydę. Ale co się stało, jak powstała nasza gnieźnińsko albo i wielkopolsko tożsamość i czemu tak ważno jest nasza ryczka, nie? Wiara, a może pyry trzeba jeść na obiad do jedzy, a nie jakieś zimnioki? O tym jest ten projekt. Będziemy gadać na przykład o takim gościu, co to wśród aborygynów kopalnię złota zakładał, nazywał się Modest Mariański, a smarło mu się na Tumski pod piątką, bo był ze Strzemeszna, a życie skończył we Gnieźnie, a wcześniej zwiedził całki świat ze Ameryką i Australią włącznie. Wiara. Tyż będziemy gadać o Zygmuncie Karpińskim, co to uratował polskie złoto w czasie drugiej wojny światowej, a na świat przyszedł jeszcze we dziewiętnastym wieku przyfarny jeden. Znaczy, będziemy szukać tożsamości ze Fyrtli. Ta tożsamość to też na przykład Marianna, o której dużo będzie w tym projekcie, no bo ona była gosposią u Antoniego Karpińskiego. Wiele będzie tych wszystkich rzeczy, co wam będziemy blubrać, pokazywać, wiaruchna, wyćwiżać, sztafirować się, przebierać we stroje. A najważniejsze, co wam chcę powiedzieć, to pokazać we w tym projekcie razem ze Muzeum Początków Państwa Polskiego coś, czego nawet filozofy nie widzieli. No, szkolone gamonie duszy zobaczyć nie mogą, a my możemy, wiaruchna. Musiałem się wybiglować na tą okazję. Widzicie, że we w białej koszuli jestem. No to wziąłem mojej babki Anki, znaczy się ze z magazynu z muzeum, nie?
Żelazko. I dusza wygląda tak, wiara, a nie inaczej. I taki kawał żelastwa ćpało się do ognia, zaś po tym gorący wkładało do żelazka. Tak wyglądała dusza i super fest biglowała koszulę. I o tym między innymi jest te nasze interaktywne Muzeum Gniezna. I ja tutaj blubrałem przede wszystkim o tym dziewiętnastym wieku i na to jest te interaktywne Muzeum Gniezna, chociaż będziemy też mówić o tym, co było we w dwudziestym, albo i nawet we w P R L-u. Wiaruchna. Te szkolne gamonie historyki, bo je komple często się spierają. No jak ty możesz tak blubrać? No przecież dziewiętnasty wiek to jest od tysiąc osiemset w górę do tysiąc dziewięćset. A ja wam powiem, że dziewiętnasty wiek to jest sposób marania we wkiepele, co się zaczął już w osiemnastym wieku, bez tę rewolucję przemysłową, a skończył się, no u nas we Gnieźnie to tak bodaj w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym. A bez co? No bez powstanie wielkopolskie. I bez to, że mam tu dwa dzwonyszki na koło, znaczy się na rower. Jeden kujawskiego, fest porządny ten, no, e, no sprzedawał te koła, nie? Porządny sprzedawca ze Gniezna, Polok, ale na tym dzwonku mamy napis Gnezyn. Zaś Stelmaszyk, co nieco ten inny jest dzwonek, nie? Ale nie bez to ze srebrny, a ten y, ze z kołem na tym. I no bez to, że tu jest napisane Gniezno. I bez to możemy spokojnie powiedzieć, że to jest już dwudziesty wiek. Nie umiem wam powiedzieć, kiedy wam nam we Gnieźnie było lepiej, czy za Gnezn, czy za Gniezno. Ady, tako jest różnica.